Witam Was wszystkich w czytaniach na styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Na wstępie to, co zawsze mówię na wstępie, ale wydaje mi się, że to jest ważne i warto to powtarzać. Po pierwsze, czytanie robię dla Waszego najwyższego dobra. To mi zawsze przyświeca. Z taką intencją one są robione i warto, żebyście o tej intencji wiedzieli i wiedziały. Po drugie, to jest czytanie tarota, a nie wyrocznia. Ja staram się raczej pokazywać możliwości i co można z tym zrobić, a nie wieszczyć i wróżyć przyszłość. Uważam, że każdy z nas i każda z nas ma wolną wolę i robi ze swoim życiem to, co chce i z tymi energiami, które się pojawiają, też robimy zasadniczo to, co chcemy, albo nie robimy, tak? Albo nie dotykamy i to tylko od nas zależy. Więc ja tutaj nie feruję wyroków, ani nie, nie pokazuję wyników końcowych, tak? Pokazuję raczej możliwości. A więc jeżeli szukacie kogoś, kto wam powie, co macie robić w życiu, to nie u mnie. To nie ten adres. Mm, bo ja uważam, że wy najlepiej wiecie, co możecie zrobić ze swoim życiem, a nie ja. Um, więc to jest czytanie ogólne. Bierzcie to, co rezonuje w was, w nim, a resztę zostawcie. Eee, co jeszcze? Jeżeli potrzebujecie bardziej e, czytania dla siebie, takiego szczegółowego, dopasowanego do waszej sytuacji, odpowiadającego na konkretne pytania, to oczywiście zapraszam Was do mnie na maila, który jest tutaj podany i jest też podany w opisie tego filmu na dole, helixatar małpa gmail kropka com i tam się możemy umówić na indywidualne spotkanie, do czego bardzo zachęcam. Chociaż teraz akurat mam dość odległe terminy, ale to się pewnie będzie powolutku skracać. Co jeszcze? Bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność tutaj, za Wasze lajki, za Wasze udostępnienia, za Wasze komentarze, za Wasze ciepło, za Waszą serdeczność, za Waszą pomoc. W tym roku bardzo, bardzo mocno jej doświadczyłam. I było to dla mnie i jest cały czas źródło wielkiej satysfakcji i niezmiennego zdziwienia, powiem Wam szczerze, że tak to mi się potoczyło. <laughs> Nie spodziewałam się tego nigdy. Bardzo też dziękuję moim patronkom, moim patronom, których wsparcie jest szczególnie takie namacalne i przekłada się naprawdę na też jakość mojego życia, jakość mojej pracy. Jak wiecie, w listopadzie chorowałam i, i, i wasze wsparcie, patroni i patronki, to było coś, co mnie naprawdę w całkiem fizycznym sensie uratowało i pozwoliło stanąć na nogi. Także wielkie dzięki. Zachęcam Was do takiej formy wsparcia, jeżeli chcecie.
w jakiś sposób mi pomagać, brać udział w tym, partycypować w jakichś sprawach troszkę zza kulis. Ja się dopiero rozkręcam w tym temacie, ale trochę tego jest. <laughs> Zapraszam Was, tam są różne opcje, można sobie zobaczyć, jak to wygląda. No dobra, to tyle, jeżeli chodzi o wstęp. Zapraszam Was do czytania dla Waszych znaków. Właśnie tego jeszcze nie powiedziałam. Pamiętajcie, że nie jesteście tylko znakiem słonecznym, to jest bardzo wąskie rozumienie horoskopu, tak? Znak słoneczny. I jakbyśmy się urodzili kilkaset lat temu, to ten znak słoneczny w ogóle, yy, znaczy nie byłby w ogóle nieważny, ale byłby po prostu jednym z elementów branych pod uwagę. Teraz wszystko się sprowadza do znaku słonecznego, całkiem niesłusznie. Bardzo ważny jest też, też ascendent. Istotne jest położenie planet osobistych, yy, tranzyty i, i jeszcze inne układy. To już jest kwestia dla astrologa, ale, ale zalecam Wam, żebyście oglądali przynajmniej znak słoneczny i ascendent. To jest takie minimum. I jeśli macie gdzieś mocno obsadzone planety osobiste, to ten znak też. Ok. To też jest tutaj na dole, jeżeli nie wiecie, gdzie macie planety osobiste, czy księżyc, czy ascendent, to yy, tam jest podana strona, na której można sobie to łatwo obliczyć. Dobrze, to teraz już rzeczywiście do czytań. Zapraszam do Waszych znaków zodiaku. Do zobaczenia. Witajcie w czytaniu dla wodników na styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jak to niesamowicie brzmi. Drogie wodniki ze stycznia, przy okazji od razu wszystkiego najlepszego z okazji Waszych urodzin. Wszystkiego najlepszego dla mnie <laughs> też. Oczywiście czytanie jest dla wodników nie tylko słonecznych, ale to już mówiłam. Wszystkie osoby, które identyfikują się z tym znakiem w mniejszym lub większym stopniu. To jest czytanie dla Was. <clears throat> Staram się w tym miesiącu zrobić krótkie, szybkie, słodkie czytania. I tak, popatrzymy sobie na ogólną aurę tego miesiąca, jaki jest klimacik. Jaka się szykuje niespodzianka w tym miesiącu dla Was? Jaka jest możliwość na horyzoncie? Jakie się pojawia, tak, wyzwanie, coś, co warto zrobić w tym miesiącu? I w związku z tym, co robić? Tak? W związku z, tą, z, tą, z tym wyzwaniem, z tą możliwością, a czego nie robić? I ostatnia pozycja to będzie, czego się mogę spodziewać, jeśli postąpię jakby zgodnie z tym, co się tutaj pokaże. Jaki może być ciąg dalszy. Też mogłabym to potraktować jako jakąś jeszcze wskazówkę, tak? Ale raczej, raczej jako co dalej. Dobrze, dla wodników styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Wodniki mają teraz duże planety w swoim znaku. Więc tak, aura, siedem mieczy. Niespodziankę zostawię na koniec. Wyzwanie, zadanie, możliwość. To jest trzecia karta. Co robić? Czego nie robić? Co może być dalej? No dobrze, czyli tak. Aura siedmiu mieczy. Bardzo ciekawa karta w ogóle w tej talii. Taka nietypowa. Mamy tu jakby świat naziemny i świat podziemny. I one nie są tożsame. W sumie to jest odbicie w wodzie, ale tam w tej wodzie jest wiele warstw. Nie wiem, czy to widzicie tutaj. Są jakieś rośliny na powierzchni, ale pod spodem są ryby, a na dnie leżą gałęzie. Jest jeszcze muł. Ja bardzo lubię robić zdjęcia takim wielopoziomowym strukturom, jak właśnie woda i jest jeszcze do tego odbicie. I co jest najbardziej realne w tym obrazie? Takie pytanie mi się tutaj pojawia. Siedem mieczy jest kartą wodnika. To jest, żebym tutaj nie zmyśliła, to jest księżyc w wodniku. Czyli coś, co odbija światło, nie jest jasne, nie jest oczywiste, odwołuje się do uczuć, odwołuje się do tłumów, odwołuje się do tego, co jest podskórne i głębokie. W wodniku, czyli znaku takim męskim i racjonalnym. Więc myślę, że tu się pojawia takie y, świadomość, świadomość, że coś nie pasuje do czegoś, że coś tu jest nie tak i że coś trzeba rozwiązać. Siódemki w ogóle są kartami e, napięcia, tak? One, one pragną rozwiązania. To nie jest, to nie jest stabilna energia, tak? Która się potrafi długo utrzymać, typu czwórka czy szóstka. To jest karta, która zawsze wiąże się z pracą i zawsze wiąże się z wartościami. Więc tutaj widzicie, coś wpada do tej wody, coś przebija tą skórkę podświadomości, czegoś, co nie jest jasne i jawne. I pragnie rozwiązania tego konfliktu, uporządkowania, tak? Więc może to być miesiąc sprzyjający pewnemu niepokojowi, który jednak ma was prowadzić do jakiegoś przełomu na poziomie intelektualnym, na poziomie duchowym.
Taka jest tu aura. Patrzymy dalej, co jest warte podjęcia, tak? Yy, jakie jest wyzwanie? Sześć kielichów. Czyli rzeczywiście doprowadzenie się do takiej emocjonalnej, duchowej harmonii. Szóstki odwołują się do piękna i harmonii. I tu mamy harmonię w uczuciach. Mamy sześć niewinnych kwiatów lotosu, które garną się ku niebu, garną się ku słońcu. Mamy tutaj jednorożca tęczowego, <laughs> więc jest po prostu taka bajkowa atmosfera i rzeczywiście sześć kielichów bywa kartą kojarzoną z dzieciństwem, sentymentem i niewinnością. Więc może to być takie pragnienie powrotu do czegoś prostego, do właśnie niewinności i prostoty w życiu, do tego, żeby, żeby wszystko było takie oczywiste i poukładane i miało swoje miejsce i dawało satysfakcję i radość. Często przy tej karcie mówię o satysfakcjonującej codzienności. Może, może nawet nie tyle satysfakcjonującej, co przyjemnej, takiej, w której potrafimy znaleźć sobie właśnie takie punkty zaczepienia, które dają nam radość i szczęście. Więc za tym warto iść w tym, w tym miesiącu. Fakt, pojawia się to jako wyzwanie, czyli coś na rzecz, na rzecz czego trzeba właśnie wykonać jakąś pracę. Natomiast siódemka sprzyja pracy, tak? Możecie mieć świadomość, że okej, żeby znaleźć się w tym miejscu harmonii, to trochę trzeba będzie się postarać, wysilić. Okay? No dobrze, to co nam w tym może pomóc? Co robić? Trzy buławy. Działać. E, nie osiągniemy tej harmonii sześciu kielichów, te, tego takiego niewinnego <laughs> szczęścia, siedząc na tyłku i nic nie robiąc. Albo tylko myśląc. To jest też często, wydaje mi się, pułapka, szczególnie dla osób z mocno zaznaczonym powietrzem. E, powietrzem, wodą. Ten brak aktywności, tak? Brak takiego mm, skierowania swojej energii życiowej jednak w jakieś działanie, tak? Tutaj mamy ewidentnie działanie. Ta karta mówi: podbijaj świat. Mówi: idź i rób tak, jak ci się podoba, tak? Jeżeli chcesz, żeby przyszło do ciebie to, czego chcesz, to rób to, działaj ku temu, tak? Wykonuj <laughs> czynności, bądź tym twórcza, twórczy. Trójka jest bardzo twórcza. Zobaczmy, co jest do tego do pary. I widzicie, no właśnie, tu jest król kielichów. Generalnie piękna, szlachetna karta uzdrowiciela, duchowego doradcy, osoby wspierającej emocjonalnie, rozumiejącej wszystko. Natomiast tutaj ta energia nie będzie Wam potrzebna. Nie tędy droga, zdaje się mówić, to zestawienie. Nie chodzi o osiągnięcie maestrii, no właśnie na poziomie tego uzdrowiciela, Nie chodzi o to, żeby poznać się jeszcze głębiej i, i wszystko poczuć i mieć nad tym pełne panowanie. Nie. To się wydarzy tylko i wyłącznie poprzez działanie, więc macie tutaj bardzo mocną wskazówkę, żeby się ruszyć, żeby wkładać swoje ręce, tak? Wypracowywać coś, a nie oczekiwać przemiany duchowej, przemiany emocjonalnej przez samo właśnie myślenie, zagłębianie się w to. To nie tędy droga. Co może być dalej, jeżeli właśnie zadziałamy w kierunku tej większej harmonii? Dziewięć denarów. Widzicie, paradoksalnie tworzy to Wam bardzo wygodną sytuację na pozycji materialnej, czyli w, w obszarze związanym z samodzielnością, zadowoleniem z siebie, zadowoleniem ze swojej pracy. Dziewiątka jest kumulacyjną energią, czyli taką, która mm, wiąże się z no, takim maksymalnym natężeniem czegoś. Tutaj to, ma, to są denary, czyli to jest taki dobrostan. Yy, niezbyt fantazyjny, tak? Bo to jest Wenus w Pannie bodajże, więc ona, ona nie jest jakoś ani szczególnie namiętna, ani właśnie szczególnie fantazyjna czy przebojowa. Jest po prostu zadowolona z siebie. To jest stan, gdzie patrzysz na swój ogródek i mówisz, o kurczę, ale super wypracowałam sobie miejsce do życia, do odpoczynku. Tu jest spokój. To jest dla mnie błogos-, błogostan, więc rzeczywiście on jest tutaj do osiągnięcia i to, i, i to, ta harmonia i to piękno na poziomie emocjonalnym będzie się przekładać na świat materialny, na, na coś bardziej namacalnego. Zresztą te światy często się odbijają w sobie, tak? Często znajdują w sobie odzwierciedlenie. Więc y, tu jest wyjście z takiego niepokoju, z czegoś, co was gryzie. Siedem mieczy, takie, a co, co, też warto zwrócić uwagę, co ja mogę zrobić, tak na ile sobie mogę pozwolić, na ile chcę sobie pozwolić w tym działaniu w trzech, w trzech buławach. Żeby nie przekraczać też, też własnych granic, zwróćcie uwagę. Hmm, może się to bardzo przyjemnie skończyć, mam wrażenie. Jaka jest niespodzianka w tym miesiącu? Królowa denarów. No właśnie, czyli to <laughs> wypracowanie sobie tego, tego przyjemnego miejsca, tego, tego dobrostanu, tej błogości, tego poczucia bezpieczeństwa może być czymś zupełnie nieplanowanym, tak? Ja mam wrażenie, że to jest taki skutek uboczny zadbania o swój dobrostan właśnie na poziomie emocjonalnym i duchowym. Nie inaczej niż poprzez działanie, poprzez konkretne wyrażanie siebie w, w świecie, tak? Ym, oczywiście to może też być osoba, która się niespodziewanie pojawia w waszym życiu.
Ktoś, kto jest otoczony dobrostanem materialnym, ktoś, kto jest otoczony obfitością. Strażniczka życia. To jest po prostu tak cudowny tutaj ten jelonek na, na jej podołku. Rozkwitający kwiat na jej piersi. Ona wie, co dobre i ona umie to zapewnić. Może też się pojawić właśnie taki ktoś w waszym życiu, kto was do tego jakoś tam przybliża. Astrologicznie to jest koziorożec, więc też może być taka, taka postać u was. Jeżeli byśmy patrzyli właśnie astrologicznie, to tutaj mamy znak, tu mamy znak ziemski, najczęściej koziorożec, ale też może być oczywiście byk albo panna. Tutaj też mamy pannę, więc może czegoś od panny się możecie nauczyć, jakoś wzorować się, podglądnąć coś korzystnego dla siebie. Natomiast nie, nie iść za znakami wodnymi. Tutaj mamy skorpiona, ale mamy też raka i mamy też ryby, więc, więc wszystko, co jest kojarzone ze znakami wodnymi, czyli właśnie maestria emocji, bym powiedziała. Oczywiście to może być też w pozycji odwróconej postać, na przykład jakiś emocjonalny manipulant, tak? Ale zakładam, że to się odnosi bardziej do waszej, do waszej osoby, tak? Do waszych wewnętrznych możliwości, za czym iść w sobie, tak? Fakt, że znowu to może znaleźć odzwierciedlenie w świecie zewnętrznym, może być taki ktoś, kto was, kto was inspiruje i to by znaczyło, że niekoniecznie w tym miesiącu za tą osobą należy iść, tylko właśnie bardziej polegać na sobie, na swojej twórczości, na tym, co ja potrafię, potrafię zrobić. I mówię, to może mieć bardzo przyjemny, materialny, materialny efekt. Możecie odnaleźć tą królową denarów, tę, tą taką ziemską postać w sobie. Po prostu w sobie. Drogie wodniki. Ja ją bardzo lubię. <laughs> Ona to jest taka postać, która robi rzeczy trudne tak, jakby były łatwe. Ma taką niesamowitą umiejętność, bo jest pracowita, bo zna swoją wartość, bo docenia wartość wszystkiego wokół, wszystkiego tego, czym jest otoczona. Także może się okazać, że potraficie robić coś, czego wcześniej nie przypuszczaliście, tak? Dlatego warto sprawdzić się w działaniu. To, ta karta mnie najbardziej tutaj przyciąga. Yy, tak jeszcze patrzę na żywioły i one są dość zrównoważone, tak? Mamy i miecze, i buławy, i kielichy, i denary. Kielichów i denarów jest najwięcej i przypuszczam, że dlatego jest tutaj ten, ten komponent ognia, żeby z własnej woli dodać go sobie trochę, tak? Z własnej woli, z własnego pomyślunku, żeby rozwiązać jakiś konflikt w sobie i znaleźć się w miejscu większego spokoju, większej harmonii i zadowolenia. Myślę, że może być bardzo dobry miesiąc przed nami. Tego Wam z całego serca życzę. Dużo zdrowia, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.